Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. I na początek mam dla Was przepiękny sweterek w kolorze czerwonym, który ma takie ozdobne złote guziczki. Jest wykonany z tej delikatnej bawełny, kosztuje on trzydzieści pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was cudny komplet oraz bluzkę na Sylwestra. Oprócz tego pojawiła się kolejna jesienna kurtka, która jest w niebieską kratę. Mam też dla Was cudny komplet na zimę. Pojawiły się też zimowe buty i są dla panów i dla pań. A pod koniec filmiku pierwszą rzecz z bajki Grinch i są to skarpetki, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, tutaj mamy bluzeczkę, która ma taki wycięty dekolt. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L i kosztuje czterdzieści złotych. A teraz mam dla Was hit. W Pepco pojawiły się już dwie pierwsze perełki na Sylwestra i pierwsza to mamy tutaj taki komplet. Mamy tutaj sweterkową spódniczkę, która ma wszytą taką srebrną nić, dzięki czemu tak ładnie się mieni. Nie ma ono tutaj rozcięcia na dole i to moim zdaniem jest akurat minus. Kosztuje czterdzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. Do niej do kompletu mamy bluzkę, która jest wykonana z tego samego materiału. Mamy tutaj długi rękaw, do tego taki bardzo głęboki dekolt i powiem Wam, że to połączenie bardzo mi się podoba. Kosztuje ona trzydzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj nawet potrójną X L-kę, więc kolejny plus. Powiem Wam, że komplet bardzo ładny, ale ja nie nosiłabym go razem, bo wiecie, za dużo tego błyszczenia. B-, z tego kompletu bardziej podoba mi się bluzeczka i ja bym ją na przykład ubrała do czarnych spodni. Ostatnio pokazywałam Wam tunikę w kolorze niebieskim, a teraz pojawiła się dokładnie taka sama, ale w kolorze czarnym. Ma ona rękawy trzy czwarte, które są tak lekko podwinięte. Do tego dół jest taki zaokrąglony i tył jest troszeczkę dłuższy niż przód. Kosztuje ona trzydzieści złotych, a największy rozmiar mamy tutaj nawet potrójną X L-kę. A teraz mam dla Was hit na Sylwestra. Pojawiła się bluzeczka, ale popatrzcie, jak pięknie wygląda. Mamy tutaj bluzeczkę z krótkim rękawem, która ma bardzo ciekawy krój. Do tego bardzo się mieni, ponieważ mamy tutaj takie ala cekinki, ponieważ nie są to takie typowe cekiny, tylko jest to taka poprzyklejana tak jakby folia. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Kosztuje ona trzydzieści pięć złotych, największy rozmiar mamy nawet potrójną X L-kę, więc kolejny plus. Jeśli chodzi o te cekiny, to jest to plus i minus, ponieważ taka ilość cekinów byłaby niewygodna, jeśli chodzi o bluzkę, ale z drugiej strony taka folia lubi się odklejać, więc uważajcie, jak będziecie ją prać.
Kochani, pamiętacie ten cudny komplet w pepitkę? Mieliśmy tutaj żakiet i spodnie, a teraz do kompletu pojawiła się też tunika. Jest wykonana z bardzo fajnego materiału, bo jest taki miły w dotyku. Do tego ona ma ten krój taki sam jak ta czarna tunika, którą Wam pokazywałam na początku filmiku. Czyli też mamy tutaj rękaw trzy czwarte, który jest taki podwinięty. Do tego dół jest taki zaokrąglony i tył jest dłuższy niż przód. Kosztuje ona trzydzieści złotych, a największy rozmiar też mamy tutaj potrójną X L-kę. No kochani, nie sądziłam, że pojawi się jeszcze jedna jesienna kurtka i powiem Wam, że z tych wszystkich, które dotąd się pojawiły, ta najbardziej mi się podoba, jeśli chodzi o kolor tej kraty. No wygląda cudnie, do tego jeszcze z przodu mamy taką kieszonkę. Kosztuje ona sześćdziesiąt złotych, największy rozmiar mamy tutaj L, ale jak widzicie jest dosyć szeroka, ponieważ to jest akurat L-ka. Wykonana jest z grubego materiału, ale biorąc pod uwagę te kurtki, które już mieliśmy na jesień, to ta jest najcieńsza i wydaje mi się, że ona bardziej pasowałaby na taki początek jesieni, więc szkoda, że dopiero teraz się pojawiła. A tutaj mam dla Was nowe dżinsy, które mają taki ciemny kolor, do tego podoba mi się, jak są powycierane. Są też zwężane, kosztują pięćdziesiąt złotych, a największy rozmiar u mnie to czterdzieści cztery. A tutaj mam dla Was przepiękny golf. Bardzo mi się podoba jego kolor, ponieważ mamy tutaj takie połączenie niebieskiego i zielonego. Kosztuje on trzydzieści pięć złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę i on jest wykonany z tej delikatnej bawełny. Bardzo mi się też podobają jego rękawki, bo jak widzicie ma takie dłuższe. Mamy jeszcze jeden golf, ale tym razem jest to bluzeczka, a nie sweterek. Przepiękny niebieski kolor, do tego też ma takie dłuższe rękawy. Na środku mamy też taki ozdobny szew na lewą stronę. Kosztuje on dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj nawet potrójną X L-kę, więc duży plus. Pojawił się też kolejny komplet na zimę, tym razem jest w kolorze kremowym i mamy tutaj czapeczkę, która ma takie wzorki, bardzo ładnie jest wykonana. Kosztuje siedemnaście złotych i tutaj widzę, że mamy informację, że on w składzie ma też prawdziwą wełnę. No nie za dużo, bo tylko trzy procent, no ale zawsze coś.
Fajne rękawiczki, ponieważ one mają tutaj łączone palce i do tego mają ten sam wzorek co na czapce. Kosztują one piętnaście złotych. I tym razem do kompletu nie mamy szalika, tylko jest komin. Kosztuje on dwadzieścia złotych. Też mamy tutaj ten sam wzorek. No powiem Wam, że bardzo mi się ten komplet podoba. Ja osobiście lubię chodzić w kominach, tylko ja noszę takie kominy podwójne. Chodzi tutaj o to, że ten komin jest dwa razy szerszy i po prostu nosimy je tak na krzyż, dzięki czemu możemy sobie je tak ładnie ułożyć. Ale ten jest w miarę szeroki, więc też można go ładnie wystylizować. Kochani, w Pepco pojawiły się zimowe buty i w końcu mamy coś konkretnego. Są to takie trapery, które w kamerze wyglądają, jakby były w kolorze białym, ale na żywo jest to taki bardzo jasny krem. Co najważniejsze, mają porządną podeszwę, dzięki czemu nie będziecie się ślizgać na lodzie. W środku mają też wkładkę z takiego futerka, które jest bardzo miłe w dotyku. Do tego one z boku mają zamek i dla niektórych jest to plus, dla niektórych jest to minus. Ja akurat lubię takie buty, bo wtedy łatwo mi je ściągnąć. Mamy też buty zimowe dla panów, tym razem one są w kolorze takiego jasnego brązu, coś ala taki musztardowy. Też kosztują siedemdziesiąt złotych. Też mają porządną podeszwę i są wykonane z podobnego materiału. Jedyne, czym się różnią, to nie mają w środku tego futerka, co te damskie, i też nie mają z boku, e, żadnego zamka. A na koniec znalazłam dla Was perełkę z świątecznej kolekcji. Pojawiły się skarpetki z bajki Grinch. Mamy dwie wersje do wyboru. Mi osobiście spodobała się ta pierwsza, ponieważ te skarpetki są takie wyższe i takie troszeczkę grubsze. Kosztuje ona siedemnaście złotych, a na dole mamy takie cieńsze, też po dwie sztuki pakowane i kosztuje dwanaście złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajsze przeglądy. Mamy filmik z Pepco, w którym pojawiły się aniołki, krasnale na regulowanych nóżkach oraz dużo poduszek. Mamy też przegląd ze sklepu Homla, w której też pojawiła się już świąteczna kolekcja. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.